Siemaneczko ludziska, z tej strony Mateusz, a to jest kolejny odcinek z Farminga 19. Seria oczywiście Spadkobierca. Znajdujemy się na mapie Wola Bródnowska. Na waszych ekranach 60, która sobie zdjąłem, ponieważ byłem tutaj 60 sobie prasować. Dlaczego 60? Ano dlatego, że MTZ niestety no ma awarię. To dość poważną tą awarię, ale o tym porozmawiam troszeczkę później. Ale tymczasem, zanim zaczniemy tutaj, no, przejdziemy do głównej pracy, to idę Wam pokazać dwa nowe nabytki. Dwa nowe nabytki, które kupiłem z jednego gospodarstwa. Pracowały na 11 hektarach, a są to dwa Ursus 1014 oraz Ursus 1212, czyli krótko mówiąc czwórka i szóstka. Czwórka bardzo fajnie, bo już ma założonego tura. No, tak jak już powiedziałem, pracowały na 11 hektarach. Czwórka, czyli Ursus 1014, tutaj właściciel miał go od nowości, także no jest tutaj pewne, że nic tutaj nie było przy nim grzebane, bo jest po remoncie i to jest mój znajomy. I od nowości, czyli ma 66,4 motogodziny i on głównie pracował przy oborze, dlatego też no stwierdziłem, że tutaj warto go wziąć, no bo nie pracował w polu, nie był wykorzystywany do różnych tutaj prac polowych. Natomiast tutaj szóstka ma o wiele mniej, bo ma 24,6 motogodziny, ale dlaczego ma tylko tyle? No właśnie ten znajomy, od którego właśnie tutaj odkupiłem te dwa ciągniki, on ten ciągnik kupił z jakiejś firmy transportowej, z jakiejś tam spedycji, która ta firma wykorzystywała tylko w zimę do podciągania ciężarówek, jeżeli nie mogły ruszyć, to tylko ten ciągnik w tej firmie tam był używany. No ale teraz już nie wiem, czy ta firma upadła, czy co tam się stało, nie wiem, nieważne, ale ten właśnie mój znajomy właśnie odkupił właśnie od tej firmy ten ciągnik. No i ma 24,6 motogodziny, także no tutaj dużo nie porobił, nie wiem, chyba 2 lata, czy jakoś tak, czy 2,5, jakoś tak to tutaj wyglądało. On tak mi właśnie tam tłumaczył, że tak to wygląda. I za ile ja te tutaj ciągniki kupiłem? Powiem Wam szczerze, że ja to kupiłem te ciągniki po okazyjnej cenie.
Ten znajomy właśnie stwierdził, że on kończy z gospodarzeniem, miał tylko te dwa ciągniki, miał tam chyba, nie wiem, 3-4 pola, albo 5, no nie wiem, nieważne, ale w każdym bądź razie ja od niego dwa pola też sobie odkupiłem, ale te pola dopiero, za te pola dopiero mu zapłacę, jak będę już miał pieniądze, czyli po sprzedaży plonów wszystkich. A tutaj za te ciągniki to sobie zaraz tutaj odejmę, ale nie powiedziałem Wam w końcu, ile ja za te ciągniki zapłaciłem. 25 tysięcy za jeden. Także moim zdaniem opłacało się tutaj wziąć te ciągniki. Już sobie odejmuję minus 50 tysięcy. Ok, i mamy minus 50 tysięcy i jeszcze 50, no niecałe 50 nam zostało. A dlaczego miałem prawie 100 tysięcy? Ano dlatego, że poza odcinkiem byłem na dwóch albo trzech usługach, już teraz nie pamiętam. Chyba na trzech, na dwóch na pewno, ale chyba na trzech. I z tych usług zarobiłem fajne pieniądze, bo chyba 3000 albo 3,5. Także jak na usługi to bardzo fajnie tutaj się opłacało. A reszta, no to w końcu przy ten długo wyczekiwany przelew za te właśnie tutaj, za te dwa pola tutaj, które tutaj są. Dobra, także co, bez zbędnego przedłużania odpalamy sobie tutaj naszą szósteczkę. Mam nadzieję, że będą one tutaj mi służyć. Także pomału sobie zjeżdżamy. Dobra, szóstka zjechana. No tutaj szóstka ma 120 koni, także tutaj będzie głównie do prac polowych ona tutaj służyła. Także ten pług, który mam kupiony, ten trzyskibowy Pottingera, będę musiał tutaj się do firmy Pottinger odezwać i tutaj sobie z nimi zagadać, żeby ten czwarty korpus założyć, bo No raczej tutaj trzyskibowy, obrotowy, raczej by tutaj pod szóstkę tak średnio by to wyglądało. Bardziej pod czwórkę niż pod szóstkę. No, także będzie tutaj, będę próbował tutaj założyć, kontaktować się ogólnie w ogóle z tą firmą i założyć sobie tutaj, ten czwarty korpus, żeby wiecie, jakoś to mniej więcej wyglądało. Dobra, ja sobie na razie tutaj ursusiki postawię, tak jak tutaj już zacząłem sobie ustawiać szóstkę. Czwórkę oczywiście tutaj bez osprzętu do tura, ale tutaj mam tutaj osprzęt, więc nie ma tutaj problemu. Tura sobie spuścimy, ok. No, także tutaj krokodyl, łyżka, także już są większe, także tutaj pod czwórkę jak najbardziej będzie tutaj wszystko ładnie, pięknie pasować. No, także obydwa ciągniki po remoncie. Oczywiście tutaj będę w szóstce najprawdopodobniej będę chciał sobie ogumienie zmienić tylko na troszeczkę tutaj większe, żeby lepiej sobie radził z przyczepami. Ale dobra. Bierzemy teraz tutaj moją 60. Oczywiście mógłbym wziąć któryś z tych dwóch ciągników, <clears throat> ale tutaj będę chciał jeszcze na szybkości jedną przyczepę sobie tutaj opróżnić żyta, bo mam tutaj zasypane aż dwie przyczepy. Aż dwie przyczepy mam zasypane. Dobra. Ole, ma ciężko. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, podjedziemy sobie tutaj kawałek. Dobra, wyczepimy tą jedną. No tutaj z jedną też mam trochę problem, żeby ruszyć. Ale dobra. Tutaj otwieramy sobie tutaj déjà vu. I tutaj w tym miejscu sobie wysypiemy te żyto. Niestety w silosie, po pierwsze silos mi nie przyjmuje dodatkowych upraw żyta i pszenżyta. A druga sprawa, nawet jakby przyjmował, no to i tak czy inaczej nie mogę wsypać, no bo już tam mam ten jęczmień zimowy, który mam tutaj, który miałem w tym sezonie do koszenia.
Co się łamiesz tu do pioruna? Mógłbym w sumie tak jak na polskiej, typowej polskiej wsi to robią, czyli podczepić pod 60 i, znaczy 60 podczepić ten przedni zaczep, ale jakoś tak bardziej mi pasuje tutaj cofać, bardziej mi pasuje cofać tutaj po prostu tyłem. Jakoś po prostu bardziej większą wprawę mam do cofania tyłem niż po prostu cofać przodem. Dobra, jakoś to tutaj cofnąłem. Ok, mamy na tył. No to jedziemy. Wysypiemy sobie tutaj na tył. Dobra, ok. Także tak to tutaj wygląda. Niech się tutaj zamknie, znaczy spuści się tutaj budka. Ok, dobra. I lecimy na pole, bo jeszcze mi tutaj jedno pole zostało do skoszenia. Już mam tutaj pod 60, to lecimy 60. I tak, mówiłem, że nie będę tutaj już nagrywać żniw, ale niestety okazało się tak, że żyto tak cholernie mocno sypie, że stwierdziłem, że dobra, jęczmień sobie skoszę poza odcinkiem, a żyto po prostu zrobię jeszcze jeden odcinek. A też już wcześniej planowałem to zrobić, a mianowicie zamówić tutaj właśnie ciężarówkę, właśnie ją teraz widzicie. I też właśnie ta przyczepa zielona, którą tam widzieliście koło obory, to ona też właśnie jest pożyczona od sąsiada. Jest pożyczona od sąsiada i dobra, ja sobie na razie tutaj stanę. Jest pożyczona właśnie od sąsiada. Jest też zasypana prawie że cała. Dobra, także co, lecimy. Się tak właśnie zastanawiam, czy tutaj jechać też na pokos, czy po prostu na sieczkę. <laughs> Wiecie co? Tutaj chyba zrobimy sobie na sieczkę, bo ja tych balotów trochę tam będę miał. Że wydaje mi się, że bez sensu jest tutaj, żebym jeszcze i tutaj baloty robił.
Także balotów jest od ciula i trochę. Także wydaje mi się, że nie będzie tutaj sensu, żebym ja tutaj robił sieczkę, a mam oczywiście wgrany ten mod, że jak tutaj sobie tnę właśnie na sieczkę, to daje mi tutaj to właśnie jedną fazę nawiezienia. Także wolę sobie tutaj zrobić na sieczkę i już mieć z głowy to, że tutaj no po prostu mieć z głowy tutaj te jedno nawożenie. Dobra, myślę, że to, co chciałem, to Wam przekazałem. Myślę, że teraz wrócę tutaj do tematu tej mojej MTZ-ki. O co tak naprawdę chodzi z tą MTZ-ą? No jak wiecie, zakupiłem sobie tutaj właśnie tą MTZ-ę, właśnie z tym pługiem przyskibowym i ona mocno ciężko odpala. Na początku myślałem, że to po prostu gdzieś tam jakieś przewody są zapchane czy coś. Natomiast jak już tutaj miałem większość wykoszonego zboża, zadzwoniłem do mechanika i mówię do tego mechanika, żeby mi tutaj przyjechał, żeby po prostu posprawdzał ten ciągnik. No i zaczął sprawdzać i co się okazało? Okazało się to, że cały silnik już jest na wykończeniu. Turbina już ledwo co działa. Silnik jeszcze jako tako działa, ale turbina już jest całkiem kaput. Niestety. Także no tutaj będzie... Ojej, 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 oj. Nie widzieliście tego, że wjechałem tu w kukurydzę. Także tutaj mi mechanik powiedział, że no po prostu kupiłem szmelc. Przez to on tak ciężko odpala, bo jest pół silnika do remontu. Na początku myślałem, że po prostu no, że po prostu zacznę szukać po prostu części gdzieś tam na OLX-ach, czy tam ogólnie w internecie i po prostu będę go remontować. Natomiast jeżeli, znaczy poszukałem, znalazłem fajne części, sprawdzę przechodzone, także jest też i ryzyko, że może to nie działać.
Ale no części są na tyle drogie, że nie opłaca mi się po prostu tego ciągnika naprawiać. Tak samo też jak tutaj rozmawiałem właśnie z mechanikiem, też jego pytałem, ile tutaj wyjdzie robocizna. Sama robocizna gdzie jakieś 10-12 tysięcy, no bo musi połowę ciągnika rozebrać. Przede wszystkim musi go rozpołowić, ten ciągnik. Także połowę ciągnika będzie musiał tutaj rozebrać. Także no, będzie miał tutaj trochę tej roboty. To jest po pierwsze. Po drugie, same części też kosztują 12 tysięcy, także to jest, no mija się z celem. To praktycznie za te pieniądze mam jeden ciągnik, który właśnie kupiłem. Także no, moim zdaniem tutaj bez sensu jest ten ciągnik naprawiać. Ale właśnie mechanik mi podsunął pomysł właśnie i powiedział mi, że mam po prostu wziąć ten ciągnik na lawetę i pojechać z tym ciągnikiem właśnie do tego handlarza, który mi go sprzedał. Po prostu mógł go pokazać, powiedzieć, co się dzieje. No i też tak zrobiłem. Mechanik mi tutaj też mi trochę pomógł, bo załatwił właśnie lawetę, gdzie umożliwiło mi to tutaj właśnie załadowanie tego ciągnika. No i udałem się z tym ciągnikiem właśnie do tego handlarza i zaczęliśmy po prostu rozmawiać. Ale niestety myślałem, że jest bardziej w porządku ten handlarz. Niestety okazało się, że niestety się wszystkiego wyparł. Na końcu mi nawet próbował mi wmówić, że on w ogóle mi takiego ciągnika nie sprzedał. Więc ja stwierdziłem, że ja się z głupkiem użerać nie będę. Skoro nie chce ze mną rozmawiać, skoro nie chce tutaj pokryć kosztów, chociaż jakichkolwiek kosztów naprawy, czy też nie chce tutaj oddać jakichkolwiek pieniędzy za to, że mi tutaj sprzedał po prostu szmec ciągnik, no to stwierdziłem, że skoro tak, to ja się użerać z nim nie będę. I po prostu sprawa trafiła na policję. Sprawa trafiła na policję i sprawa jest w toku. Zobaczymy, jak to tutaj wszystko dalej się potoczy. No zobaczymy, jeżeli się nie wstawi, bo też już rozmawiałem właśnie, bo wzywali mnie też właśnie na komendę właśnie, żeby tutaj jeszcze... O Jezu, po co ja to wyłączyłem? To miałem wyłączyć. Też mnie tutaj wzywali jeszcze raz właśnie na komendę, żeby tutaj, żebym im przekazał więcej szczegółów. Też przyjechali porobić tutaj właśnie zdjęcia tego ciągnika, jak on wygląda i ogólnie wszystko sobie tam zapisali, co się dzieje. Nagrali nawet filmik, że ten ciągnik po prostu ciężko odpala. No i po prostu sprawa trafiła na policję. I też dostałem taką informację właśnie z komendy, że jeżeli się tutaj ten handlarz, od którego właśnie odkupiłem, się nie wstawi w terminie, no to jeszcze dostanie karę. I też tutaj właśnie plus dla policji, bo też mi powiedzieli, że postarają się załatwić tak, żeby połowę tych pieniędzy, które on będzie musiał zapłacić, bo on dostanie, jeżeli się nie wstawi, dostanie karę finansową, no to wtedy on tutaj będzie musiał po prostu połowę pieniędzy po prostu przelać na moje konto. I też będzie to wszystko sprawdzane. Będę musiał też udowodnić to, że te pieniądze wpłynęły od niego. Połowa pieniędzy, czyli tam, no nie wiem ile by tej kary tam dostał. No ale oczywiście, znaczy, nie że oczywiście, ale no każde pieniądze tutaj będą grały rolę. Zobaczymy, ile tych pieniędzy w ogóle uda się odzyskać, bo wydaje mi się, że powinno się udać tutaj jakieś te pieniądze odzyskać. Chyba że po prostu on się uprze, że nie i koniec, no to wtedy będę po prostu ciągnik oddawać i pieniądze wtedy będzie musiał mi oddać. Nie ma tutaj najmniejszego, w ogóle nie ma tutaj dyskusji, że tutaj nie odda mi pieniędzy, bo wtedy będzie kolejna sprawa założona, że nie chce po prostu oddać pieniędzy. Co innego, jeżeli by mi powiedział, że no jest tutaj ciągnik, no już jest silnik tutaj na wykończeniu ten, a tak naprawdę on o tym wiedział, ale mi po prostu tego nie powiedział i niestety teraz się wszystkiego wypiera.
Bo nawet co tutaj najważniejsze, to udało mi się też skontaktować z jeszcze poprzednim właścicielem tego ciągnika i on mi nawet potwierdził, że ten handlarz, jak od niego kupował ten ciągnik, to nawet mają na umowie spisane, że ten ciągnik po prostu jest, po prostu ten ciągnik tutaj był, on go sprzedawał po prostu jako uszkodzony, także przesłał mi nawet te dokumenty, także ja tutaj mam dodatkowe jeszcze potwierdzenie tego, że po prostu robi mnie tutaj, próbuje mnie tutaj zrobić w jajo i no niestety, ale będzie tutaj, no będzie musiał ponieść niestety konsekwencje. Także myślę, że w następnych odcinkach się dowiecie, tak, co tak naprawdę wyszło, czy udało się odzyskać pieniądze, czy też nie. No ja mam nadzieję, że uda się odzyskać pieniądze. Jeżeli nie, no to po prostu ciągnik zostanie po prostu oddany i będzie tutaj będzie po prostu zwrot całej gotówki. Także jakieś tam pieniądze się wtedy odzyska. Ale jeszcze Wam tutaj tylko na szybko dopowiem, jeżeli uda się odzyskać pieniądze jakiekolwiek, to i tak nie wiem, czy ja ten ciągnik będę chciał tutaj remontować. Możliwe, że po prostu sprzedam go jako uszkodzony. No może gdzieś na jakieś gospodarstwo ktoś może będzie akurat szukał. Także może akurat się tutaj ktoś się tutaj taki trafi. Dobra, tutaj wszystko działa, ok. Dobra, także co? Myślę, że to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że Wam się taki odcineczek spodobał. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji oraz komentarza. Subskrypcji oczywiście z dzwoneczkiem. Czekajcie, ja tutaj wyłączę, żeby on tutaj nie hałasił aż tak mocno. Także jeszcze raz dzięki za obejrzenie. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i komentarza. I my się widzimy w kolejnym odcinku. I mam nadzieję, że już coś będę wiedział, co dalej tutaj z MTZ-ą będzie. I co? Dzięki za obejrzenie i do następnego. Trzymajcie się. Strzałeczka na razie. Cześć.